Czy czekając na Marvel's Midnight Suns chcielibyście zagrać w grę, która pozwoli Wam wyprzedzić pędzący pociąg, przeskakiwać budynki jednym susem i jednocześnie świetnie wyglądać w pelerynie? W takim razie któraś z niesamowitych Xboxowych gier o superbohaterach powinna być właśnie tym, czego potrzebujecie. Nieważne, czy mówimy o najlepszych grach, filmach czy stylowych, ale i praktycznych paskach, nie możemy nie wspomnieć o Batmanie, którego zasłużone miejsce w historii gier zostało ugruntowane w dwa tysiące dziewiątym roku za sprawą Batman Arkham Asylum. Dzięki systemowi walki Freeload studio Rocksteady uwolniło nas od klepania w przyciski i pozwoliło na zgrabną, strategiczną walkę wręcz, godną Mrocznego Rycerza. Skacząc między wrogami, wymierzając ciosy, kopniaki i uderzenia batarangiem w jednym płynnym ruchu, naprawdę możemy poczuć się jak Batman. Często stającego przeciwko przeważającej liczbie przeciwników, prawie zawsze mającego o wiele mniej broni, ale nigdy niepokonanego. Już sam fakt sprawiłby, że byłaby to gra wszechczasów. Ale jeśli dodamy do tego gwiazdorską obsadę głosową z Markiem Hamillem na czele, przepiękną grunge'ową komiksową estetykę i ogromną liczbę postaci, która w sequelach tylko się rozrosła, otrzymamy jedną z najwspanialszych trylogii w historii gier. W dwa pierwsze tytuły możecie zagrać w pięknie zremasterowanej formie dzięki pakietowi Return to Arkham. Natomiast ostatni rozdział, Arkham Knight, jest dostępny w ramach Xbox Game Pass. Jeśli jednak szukacie czegoś nieco nowszego, to Marvel's Guardians of the Galaxy jest bez wątpienia jedną z najlepszych gier o superbohaterach, jakie widzieliśmy w ostatnich latach. Gra w pełni wykorzystuje możliwości współczesnych sprzętów, oddając kosmicznie kolorowy świat serii w całym jego oszałamiającym blasku, który dzięki H D R dziesięć staje się jeszcze bogatszy. Dorzućmy do tego efekty świetlne w ray tracingu, żeby statki kosmiczne naprawdę lśniły, oraz kompatybilność ze zmienną częstotliwością odświeżania, by wszystko działało płynnie nawet wtedy, gdy Star-Lord zupełnie straci ochotę na zabawę. A otrzymamy grę o superbohaterach tak atrakcyjną, że mogłaby spokojnie stanąć obok Chrisa Hemswortha bez żadnego skrępowania. I nie chodzi tu tylko o ładny wygląd, bo łącząc szybką rozgrywkę z taktycznym budowaniem zespołu i zaskakująco emocjonalną fabułę, gra oferuje międzygalaktyczną przygodę, jakiej jeszcze nie było. A co najlepsze, tytuł jest już dostępny w ramach Xbox i P C Game Pass. Od czegoś zupełnie nowego do prawdziwie kultowego klasyka. Prototype pokazał nam, czym może być gra o superbohaterach, jeśli tylko mniej skupimy się na samym bohaterstwie. Wcielamy się w niej w mężczyznę o imieniu Alex Mercer, który budzi się pewnego dnia z zanikiem pamięci i szeregiem naprawdę przerażających supermocy, które szybko zmieniają Manhattan w jeden wielki sandbox. Tnijcie przeciwników na kawałeczki, biegajcie po ścianach budynków i pożerajcie przypadkowych przechodniów, gdy tylko poczujecie się trochę podminowani.
prowadząc jednoosobową wojnę z organizacją, która wam to zrobiła, a także z każdym, kto stanie na waszej drodze. Jeśli więc macie ochotę zgłębić swoją mroczną stronę, zarówno Prototype, jak i jego sequel są dostępne we wstecznej kompatybilności. Ale jeśli szukacie bardziej kolorowego ujęcia waszych ulubionych bohaterów, sięgnijcie po coś z biblioteczki LEGO. Tylko nie LEGO Batman, on występuje tylko w czerni lub bardzo, bardzo ciemnej szarości. Przez lata zarówno superbohaterowie z uniwersum Marvela, jak i D C zostali poddani obróbce LEGO w różnych grach, takich jak LEGO Marvel Super Heroes dwa i LEGO D C Super Villains. Jak zwykle w każdej grze znajdziecie mnóstwo nawiązań, szalonego poczucia humoru i po prostu ogromną liczbę postaci. Każdy, od Kapitana Britain do Kapitana Cold, Manhuntera czy Absorbing Mana pojawił się w formie minifigurek. Może nie są to najbardziej kanoniczne adaptacje, ale na pewno dają mnóstwo frajdy, zwłaszcza gdy zabierzecie się za walkę z przestępczością razem z przyjaciółmi. Tak bardzo jak kochamy misterne fabuły i wzniosłe emocje superbohaterskich historii, czasami mamy też ochotę po prostu popatrzeć, jak naprawdę silni ludzie walą się po twarzach. Na szczęście fani D C mogą zaspokoić obie te potrzeby dzięki serii Injustice. Dla tych bardziej ciekawskich, gry z serii Injustice to spandeksowe ujęcie formuły Mortal Kombat. Spodziewajcie się takiej samej, dobrze skonfigurowanej mechaniki arkadowych walk z nieco mniejszą brutalnością fatalities. E, tylko nie zadzierajcie z Aquamanem. Czerpiąc zarówno z legendarnych sław Ligi Sprawiedliwości, z których część nieźle zbzikowała, jak i z katalogu złoczyńców, Injustice dwa dysponuje listą kultowych postaci i porywającą fabułą. A dodatkowo jest dostępne w ramach Xbox i P C Game Pass. Jeśli jednak wolicie wyrzynać przeciwników w nieco jaskrawszych strojach, wypróbujcie serię Marvel versus Capcom. Gra opiera się na solidnych fundamentach Street Fightera, a klasyczne postacie, takie jak Ryu i Chun-Li, dołączają do tych z szerszego uniwersum Capcomu, by zmierzyć się z najlepszymi tworami Stana Lee. Możecie więc sprawdzić, który demon, Dante czy Ghost Rider, wygląda lepiej w skórze. Albo kazać doktorowi Strange'owi zmierzyć się z Sir Arthurem, jeśli lubicie klimaty rodem z Dungeons and Dragons. Albo zamknąć Bionic Commando i Zimowego Żołnierza w jednym pomieszczeniu i zobaczyć, co się stanie. Uwaga, spoiler! Prawdopodobnie sporo przemocy. Właśnie o takich starciach marzyliśmy jako dzieci, a teraz możemy je zobaczyć w spektakularnym stylu dzięki Marvel versus Capcom.
Jeśli cały ten szał na superbohaterów wzbudza w Was lekką niechęć, to może skosztujecie nieco ostrej satyry South Parku. W The Fractured But Whole nasze małe górskie miasteczko ogarnia gorączka superbohaterów. Dzieciaki przebierają swoje kostiumowe alter ega w nadziei na stworzenie najlepszej filmowej franczyzy. Jako nowy dzieciak w mieście oczywiście decydujecie się zrobić to samo, bo jeśli jest coś, czemu zawsze powinniście się poddać, to jest to presja rówieśników. Kiedy już założycie kostium i zdobędziecie supermoce, będziecie mogli wyruszyć na kolejną South Parkową przygodę, pełną ekscytujących turowych pojedynków, zabawnych dialogów i niekończącego się szturmu nieprzyzwoitości, obraźliwych treści i rozmaitych zbrodni przeciwko ludzkości. Podobne odjechane podejście do odzianych w spandex bohaterów znajdziecie w Saints Row cztery. O ile kiedyś była to seria w stylu G T A, opowiadająca o ulicznej przestępczości, to każdy kolejny sequel oddalał ją od rzeczywistości, aż otrzymaliśmy totalnie absurdalne szaleństwo w Saints Row cztery, w którym zostajemy prezydentem Stanów Zjednoczonych. Zyskujemy supermoce i wykorzystujemy je do odparcia inwazji obcych w Matrixie. Podobnie jak w Prototype, kombinacja supermocy i otwartego świata stwarza nieskończone możliwości szalonej zabawy. Jeśli jednak zatęsknicie za czasami nieco bardziej przyziemnych doświadczeń Saints Row, a nieco jest tu słowem kluczowym, możecie sięgnąć po najnowsze Saints Row. Mimo że wcielanie się w kultowych superbohaterów, takich jak Wonder Woman czy Superman, jest bardzo przyjemne, to w pewnym momencie pojawia się pragnienie stworzenia własnego bohatera. A D C Universe Online właśnie taką możliwość nam daje. Gra będąca free-to-play M M O pozwala zaprojektować własnego bohatera. Od wdzianka po dostosowanie typu ciała, mocy i osobowości, jak również tego, czy walczy dla dobra całej ludzkości, czy tylko używa swoich zdolności do wykradania gigantycznych diamentów i innych cennych przedmiotów. Moim zdaniem oba powołania są godne podziwu. Świat superbohaterów to także bardzo wymagające miejsce, a dzięki stałemu napływowi nowej zawartości D C Universe Online ciągle się rozrasta, przez co zawsze znajdzie się jakiś nowy złoczyńca, którego niecny plan trzeba udaremnić. Na koniec zostawiliśmy creme de la creme superbohaterstwa, czyli najpotężniejszych bohaterów na Ziemi. Marvel's Avengers to trzecioosobowa gra action R P G, w której przejmujemy kontrolę nad elitarnym oddziałem superbohaterów. Możecie przywołać pioruny jako Thor, zgarniać celne strzały jako Kate Bishop lub atakować wrogów jako król Wakandy Czarna Pantera. Z peleryną czy bez, wszyscy prezentują się bardzo dobrze, zwłaszcza na konsolach Xbox Series X i S, gdzie gra została wzbogacona o tekstury w wysokiej rozdzielczości, zwiększoną liczbę klatek na sekundę I jeszcze bardziej szczegółowe zniszczenia. Dzięki rozszerzeniom fabularnym będziecie mogli zwiedzać każdy zakamarek tego jakże rozległego uniwersum Marvela. A co najważniejsze, będziecie mogli na każdym kroku tłuc złoczyńców. I choć latające zbroje i tarcze z wibranium jeszcze nie istnieją, to kawałek futurystycznej technologii, znany jako abonament Xbox Game Pass, pozwoli Wam zagrać w grę bez wydawania choćby złotówki. Jeśli świetne gry działają na Was jak kryptonit, to trzymajcie się od tych wszystkich tytułów z daleka. A jeśli nie, to śmiało je odpalajcie. Macie ulubiony tytuł o superbohaterach, o którym nie wspomnieliśmy? Dajcie nam znać w komentarzach i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba na kanale, by poznać więcej ciekawych sekretów. Na przykład, czy zauważyliście, jak bardzo Batman przypomina Bruce'a Wayne'a? Warto przyjrzeć się temu bliżej. Trzymajcie się. Pa, pa!